Warszawa, styczeń 1971 roku. Miasto było zimne jak dusza człowieka, który od dawna nie potrafił już płakać. Śnieg topniał na parapetach, a w kościele świętego Kazimierza paliła się jedna świeca. Ta sama, którą ksiądz Antoni Wysocki zapalał codziennie o świcie. Miał 62 lata i serce pełne ciszy, która dawno przestała być modlitwą. Był spowiednikiem znanym z surowości. Jego głos w konfesjonale nie drżał, nawet gdy ludzie mówili o grzechach, które łamały im życie. Mówił: pokutuj i milcz. Lecz w tej twardości kryło się coś więcej niż dyscyplina. Był to lęk. Lęk, że gdyby naprawdę spojrzał w oczy grzesznikom, zobaczyłby w nich samego siebie. Pewnej niedzieli po porannej mszy przyszedł do niego mężczyzna. Niski, zniszczony, o dłoniach zziębniętych jak metal. Uklęknął przy kratkach konfesjonału i powiedział głosem, który Antoni znał. To był ten człowiek, ten, który przed laty zdradził go w czasach, gdy wiara była wyborem odważnych. Zdradził jego i wspólnotę, donosząc do władz. Przez jego słowa zginęli inni. Proszę księdza, chcę się wyspowiadać. Antoni poczuł, jak jego serce zamienia się w kamień. W uszach zabrzmiał nie dźwięk grzechu, lecz echo własnego gniewu. Chciał uciec, ale nie mógł. Był przecież kapłanem. Patrzył na kratki konfesjonału jak na więzienne kraty. W tej chwili zrozumiał, że to nie on słucha spowiedzi, lecz Bóg wystawia na próbę jego własne sumienie. Za drewnianą kratką zapadła cisza. W tej ciszy, nie wiadomo skąd, dało się słyszeć kroki. Ciche, powolne, jakby ktoś chodził po marmurowej posadzce, niosąc światło. Książę Antoni nie podniósł wzroku, ale wiedział. Jezus wszedł do kościoła. Książę Antoni Wysocki nie zawsze był człowiekiem milczenia. W młodości, jeszcze przed wojną, mówił dużo i głośno o miłosierdziu. Uczył, że Bóg jest jak matka, która czeka, nawet gdy dziecko ucieka w noc. Ale lata powojenne zrobiły z niego coś innego. Cień samego siebie. W czasie, gdy Kościół był obserwowany, a spowiedź mogła stać się donosem, nauczył się jednego – nie ufać nikomu. W 1954 roku do jego parafii przybył młody katecheta, Stanisław. Cichy, z oczami, w których palił się niepokój. Antoni przyjął go jak syna. Uczył go, jak mówić kazania, jak słuchać ludzi, jak nosić sutannę, by nie była ciężarem, lecz świadectwem.
Przez 2 lata byli nierozłączni, dopóki pewnego dnia wiosną 1956 roku nie przyszli ludzie w płaszczach. Zabrali kilku parafian, a Stanisław zniknął. Antoni czekał, modlił się, wierzył, że to przypadek. Ale po tygodniu dostał list. Krótki, zimny, bez podpisu. On mówił wszystko. Wtedy coś w nim pękło. Nie wiarą, bo wiara została, ale zaufaniem. Tego dnia, klęcząc przed krzyżem, przysiągł Bogu, że już nigdy nikomu nie pozwoli się zranić. Od tej pory przebaczenie przestało być dla niego aktem miłości, a stało się próbą odwagi, której brakowało. Lata mijały. Warszawa rosła z gruzów, a on starzał się razem z nią. W jego kazaniach nie było już ciepła, tylko prawda, twarda i bezduszna. Ludzie słuchali go z respektem, lecz odchodzili z sercem cięższym niż przyszli. Dzieci bały się jego spojrzenia, kobiety z wiosek ściskały różańce, a młodzi księża mówili o nim szeptem. Święty bez serca. Ale nocami, kiedy śnieg sypał w okna plebanii, Antoni siadał w swoim pokoju, zapalał świecę i otwierał brewiarz. Nie modlił się. Patrzył w płomień, który chwiał się jak wspomnienie. W ciszy słyszał głos, cichy, znajomy. Antoni, kto dał ci prawo sądzić w moim imieniu? Nie odpowiadał. Wiedział, czyj to był głos, ale wstydził się, że nie potrafi go już słuchać bez bólu. Pewnego grudniowego poranka, kilka miesięcy przed spotkaniem w konfesjonale, na plebanię przyszła listonoszka. Przyniosła list. Pieczęć. Prosta, bez adresu nadawcy. W środku jedno zdanie. Chcę się wyspowiadać. S. Antoni przez chwilę nie rozumiał. Potem poczuł, jak w żołądku ścina się powietrze. Stanisław żył. Przez 15 lat, pośród modlitw i mszy, pośród ludzi szukających przebaczenia. Antoni nie pomyślał, że kiedyś to jego własne serce będzie musiało go udzielić. Tej nocy nie spał. Wyszedł na dziedziniec kościoła. Śnieg skrzypiał pod butami, a krzyż na dzwonnicy zdawał się ciemniejszy niż niebo. Panie, szeptał, jeśli on przyjdzie, daj mi słowa, ale nie takie, które słyszą inni. Daj mi słowa, których ja nie umiem wypowiedzieć. Następnego dnia wstał o świcie, odprawił mszę i usiadł w konfesjonale.
Kiedy zasunął kratkę, jego dłonie drżały. Nie z lęku, lecz ze wstydu. Wiedział, że ten mężczyzna, którego nie mógł przebaczyć, jest już w drodze. Ludzie przychodzili, odchodzili, a on słuchał ich grzechów jak oddechów. Pustych, zwyczajnych, ludzkich. Ale każdy szept przypominał mu jeden głos. Ten, który kiedyś zdradził. Pod wieczór został sam. Kościół był zimny. Zapalił ostatnią świecę. W świetle drgającym na drewnie ujrzał pył, który wirował jak dusze zawieszone między ziemią a niebem. Wtedy usłyszał otwierające się drzwi. Kroki. Spokojne, pewne. Ktoś zbliżał się. Stanął przed kratką. Antoni poczuł, że serce bije mu zbyt głośno. Proszę księdza! Głos był cichszy, starszy, ale rozpoznał go natychmiast. Przyszedłem prosić o przebaczenie. Antoni nie odpowiedział. Oparł dłonie o drewno, jakby chciał zatrzymać świat. W głowie miał tylko jedno pytanie. Czy Bóg żąda od człowieka rzeczy niemożliwych? Za oknem dzwony uderzyły na Anioł Pański. Ich dźwięk przeszył ciszę jak modlitwa, której nikt nie wypowiedział. W tej chwili w jego oczach pojawiła się łza. Pierwsza od lat. Nie była jeszcze przebaczeniem, ale była początkiem drogi. Od dnia tej spowiedzi ksiądz Antoni nie był już tym samym człowiekiem. Słowa Stanisława, proste i pokorne, rozlały się w jego pamięci jak zimna woda po kamieniu. Przyszedłem prosić o przebaczenie. Nic więcej, żadnych tłumaczeń, żadnych łez. A jednak w tych kilku sylabach było coś, co rozdarło duszę Antoniego na pół. Nie potrafił mu odpowiedzieć. Wypowiedział formułę rozgrzeszenia, bo był do tego zobowiązany, ale jego głos był martwy, jakby wypowiadał słowa, w które sam nie wierzył. Kiedy mężczyzna odszedł, Antoni pozostał w konfesjonale jeszcze długo, aż płomień świecy spłonął do końca. Wtedy zrozumiał, że udzielił rozgrzeszenia, ale nie dał przebaczenia. Tamtej nocy nie spał. Chodził po plebanii, słysząc echo swoich kroków odbijających się od zimnych ścian. Wydawało mu się, że w każdym kącie czai się jego własny grzech. Nie zdrada, lecz duma. Duma, że jego ból był większy niż cudze cierpienie. W końcu uklęknął przed krucyfiksem. Patrzył w twarz Chrystusa, poraną gwoździami i światłem świecy, która drżała jak oddech. Panie! Wyszeptał. Nauczałem ludzi, że miłosierdzie nie zna granic, a teraz sam nie umiem go udźwignąć. Czy to znaczy, że całe życie mówiłem kłamstwo?
Cisza odpowiedziała mu chłodem. Ale po chwili usłyszał coś. Może nie głos, może echo myśli, które nie pochodziły od niego. Pokuta zaczyna się wtedy, gdy człowiek przestaje rozumieć samego siebie. Od tamtego dnia ksiądz Antoni nałożył na siebie pokutę. Nie z rozkazu przełożonych, lecz z potrzeby serca. Codziennie o świcie wchodził do kościoła, zanim pojawili się wierni. Otwierał drzwi, które skrzypiały jak wspomnienie, i klękał przed ołtarzem. Nie modlił się słowami. Po prostu trwał. Czasem godzinę, czasem dwie. Milczenie było jego modlitwą, a ból jego różańcem. Zima była długa. Śnieg zasypywał schody, wiatr huczał w wieży, a w środku kościoła unosił się zapach wosku i kadzidła. Wierni przychodzili, patrzyli na niego i szeptali, że ksiądz się postarzał. Nikt nie wiedział, że w jego wnętrzu rodził się krzyk, którego nie chciał już tłumić. Pewnego dnia przyszedł młody chłopak, nowy ministrant. Miał może 17 lat. Na imię mu było Marek. Po mszy zapytał nieśmiało. Proszę księdza, czy naprawdę każdy grzech można przebaczyć? Antoni spojrzał na niego. W jego oczach zobaczył niewinność, której sam dawno nie znał. Każdy, powiedział, jeśli człowiek jest gotów umrzeć w sobie, by zmartwychwstać w Bogu. A jeśli ktoś nie potrafi przebaczyć? Dopytał chłopak. Antoni milczał. Potem odwrócił wzrok. Wtedy jego dusza jest bardziej winna niż ten, kto zgrzeszył. Słowa, które wypowiedział, uderzyły go jak własny wyrok. Tej nocy postanowił odwiedzić miejsce, którego unikał od lat. Stary cmentarz na obrzeżach Warszawy, gdzie spoczywali księża zamordowani w czasach, gdy Stanisław ich zdradził. Wiatr świszczał między nagrobkami, a śnieg przykrywał napisy jak zapomniane modlitwy. Uklęknął przed jednym z kamieni i po raz pierwszy od lat zapłakał otwarcie. Oni zginęli, a ja żyję, szeptał. I nie umiem ich pomścić inaczej niż gniewem. Wtedy poczuł coś dziwnego. Nie zimno, lecz ciepło, które nie pochodziło z jego ciała. Delikatny dotyk na ramieniu. Odwrócił się, ale nikogo tam nie było. Tylko wiatr i krzyż. Zrozumiał, że to nie była kara. To było wezwanie. Wrócił na plebanię wyczerpany. Usiadł przy stole, zapisał w notatniku słowa. Nie potrafię przebaczyć, ale chcę. Może to wystarczy, byś mnie usłyszał. Od tej chwili jego modlitwy zaczęły się zmieniać. Już nie prosił Boga, by mu dał siłę. Prosił, by mu ją odebrał. Bo zrozumiał, że tylko bezsilny potrafi przebaczyć naprawdę. Z każdym dniem stawał się coraz cichszy. Ludzie mówili, że choruje.
On jednak wiedział, że to nie choroba, lecz oczyszczenie. W sercu czuł jakby dłonie, które rozbijają kamień, aby dotrzeć do miękkiego wnętrza. Pewnego wieczoru, gdy dzwony biły na nieszpory, zobaczył Stanisława znów. Stał w ławce, sam, z kapeluszem w dłoni. Patrzył na ołtarz z taką pokorą, że Antoni poczuł coś, czego dawno nie czuł. Współczucie. Po mszy podszedł do niego. Chciał coś powiedzieć, ale słowa nie przyszły. Zamiast tego skinął głową, jakby przyjął obecność dawnego wroga jako część własnej pokuty. Stanisław tylko się uśmiechnął. Dziękuję, że ksiądz mnie wysłuchał tamtego dnia. Od tego czasu śpię spokojnie. Antoni odpowiedział cicho. A ja nie. Stanisław spojrzał na niego z łagodnością, która bolała. Może dlatego, że jeszcze nie wybaczył ksiądz sobie. Te słowa zostały w nim jak cierń. Całą noc powtarzał je w myślach, aż poczuł, że jego własna dusza woła o przebaczenie. Nie dla innych, lecz dla siebie. Nad ranem, kiedy pierwsze światło rozlało się po ścianach, wszedł do kościoła. Na ołtarzu paliła się jedna świeca. Położył dłoń na drewnianym krzyżu i wyszeptał. Panie, jeśli chcesz, naucz mnie przebaczać tak, jak Ty przebaczyłeś mnie. Nie przez słowa, lecz przez ranę. Wtedy w ciszy usłyszał znów te same kroki, co tamtego dnia w konfesjonale. Powolne, spokojne, niosące światło. Nie odważył się spojrzeć. Wystarczyło mu wiedzieć, że Jezus był tam, nie po to, by go osądzić, ale by towarzyszyć mu w cierpieniu, które staje się łaską. Wiosna przyszła cicho. Śnieg topniał na kamiennych schodach kościoła, a w powietrzu unosił się zapach wilgoci i starego wosku. Ksiądz Antoni wychodził każdego ranka przed plebanię, patrząc, jak niebo powoli odzyskuje kolor. Ale w jego wnętrzu wciąż panowała zima. Od miesięcy nosił w sobie uczucie, którego nie potrafił nazwać. To nie był już gniew ani żal, raczej pustka po nich. Kiedyś wierzył, że Bóg przemawia w ciszy. Teraz cisza była tylko milczeniem. W Wielki Piątek podczas adoracji krzyża uklęknął przed ołtarzem. Patrzył, jak wierni kolejno całują ranę na dłoni Chrystusa. Ich twarze były spokojne, pełne nadziei. W jego sercu jednak nie było nic prócz zmęczenia. Ile razy mam jeszcze przebaczać? Pomyślał. 77 razy? A jeśli już nie mam w sobie żadnego przebaczenia?
Kiedy wierni wyszli, został sam. W kościele panował półmrok. Świeca dopalała się przy ołtarzu. Antoni spojrzał na krucyfiks i szeptem, jakby wyznawał grzech, powiedział: Nie czuję cię, panie. Może już cię nie ma. Wtedy po raz pierwszy od lat poczuł pokusę, by odejść. Nie w sensie fizycznym. Nie porzucić sutanny, lecz Boga. Bo co wart jest kapłan, który mówi o miłości, a sam jej nie zna? Tej nocy spał niespokojnie. Śniło mu się, że stoi na środku zrujnowanego kościoła. Ściany rozsypywały się w proch, a z nieba spadał popiół. W środku, pośród ruin, siedział mężczyzna o twarzy podobnej do jego własnej. Trzymał w dłoniach Biblię, ale strony były puste. To twoja wiara, powiedział ten cień. Piękna, ale martwa. Obudził się zlany potem. Usiadł na łóżku i po raz pierwszy od lat pomyślał, że może jego służba nie ma sensu. Następnego dnia nie odprawił mszy. Usiadł w pokoju i patrzył w krzyż na ścianie. Wydawał mu się cięższy niż zwykle. Wziął go do rąk, ale zamiast modlitwy wyszeptał tylko: Nie potrafię cię już kochać. Łzy napłynęły mu do oczu, lecz nie płakał. Czuł, że Bóg oddalił się tak daleko, że nawet ból przestał go dosięgać. Tego wieczoru przyszedł Marek, ministrant. Proszę księdza, ludzie pytają, czy będzie jutro msza. Antoni spojrzał na niego zmęczonym wzrokiem. Nie wiem, Marek. Czasem Bóg nie przychodzi nawet do świątyni. Chłopak spojrzał na niego z zakłopotaniem. Ale przecież on zawsze jest. Może kiedyś był, odparł cicho ksiądz. Po odejściu chłopca usiadł w konfesjonale. Nie po to, by spowiadać, lecz by poczuć drewno pod palcami. Chłodne, znajome, jedyne, co jeszcze dawało mu poczucie rzeczywistości. Nagle usłyszał szmer. Kroki. Spojrzał przez kratkę. To był Stanisław. Przyszedłem się pożegnać, powiedział. Jadę na wschód do klasztoru. Tam chcą mnie przyjąć jako brata zakonnego. Antoni skinął głową, ale nie odezwał się. Chciałem tylko, żeby ksiądz wiedział, że się modlę za was, dodał Stanisław. Za nas obydwu. Po tych słowach wyszedł. Antoni został sam. W głowie miał tylko jedno zdanie. Za nas obydwu. I wtedy po raz pierwszy od wielu lat poczuł zazdrość. Nie o życie, lecz o wiarę. Bo ten, który zdradził, potrafił uwierzyć ponownie. A on, kapłan, nie.
Wyszedł na zewnątrz. Noc była cicha, pełna mgły. Na ulicy świeciły się pojedyncze latarnie, a z daleka słychać było dźwięk dzwonów z innego kościoła. Stanął na moście nad Wisłą. Woda była ciemna, nieporuszona. Patrzył w nią długo, aż zobaczył swoje odbicie. Twarz starca, który zgubił Boga. Może to właśnie jest kara, pomyślał. Nie utrata życia, lecz utrata sensu. Zamknął oczy. Wtedy usłyszał coś. Nie głos, nie dźwięk, ale jakby oddech wiatru. Nie musisz mnie czuć, bym był. Otworzył oczy. Na wodzie kołysało się światło, małe jak płomień świecy. Nie wiedział, czy to odbicie lampy, czy znak, ale ten widok wystarczył, by zrobił krok w tył. Wrócił na plebanię o świcie. Zmęczony, ale spokojniejszy. Wszedł do kaplicy i uklęknął. Panie, wyszeptał, jeśli jesteś, nie pozwól mi umrzeć w gniewie. Wtedy usłyszał w swoim wnętrzu echo słów, które kiedyś sam głosił ludziom. Kto przebacza, staje się nowym stworzeniem. Nie wiedział, czy to Bóg, czy jego własne wspomnienie. Ale po raz pierwszy od miesięcy poczuł coś więcej niż pustkę. Delikatne drżenie, jak iskra w popiele. Podniósł wzrok. Na ołtarzu, gdzie zwykle paliła się świeca, leżała kartka. Znał to pismo. Marka. Niech ksiądz pamięta, że Jezus też się bał, a jednak wytrwał. Antoni uśmiechnął się słabo. Wstał, spojrzał na krucyfiks. Nie oczekiwał już cudów. Tylko tego, by wreszcie zrozumieć, że Bóg nie milczy z obojętności, ale z miłości, bo pozwala człowiekowi dojść sam do światła. Była noc Wielkiej Soboty. Kościół świętego Kazimierza pogrążony był w ciemności. Tylko jedna świeca paliła się przy ołtarzu, a jej płomień drżał, jakby oddychał wraz z ciszą. Ksiądz Antoni klęczał w prezbiterium. Nie odprawiał liturgii. Czekał. Czuł, że coś się zbliża, jakby powietrze niosło w sobie ciężar prawdy, której nie można już dłużej unikać. Cały dzień spędził w samotności. Nie jadł, nie mówił. Wspominał twarze ludzi, których spowiadał przez te wszystkie lata. Ich łzy, lęk, wstyd. Wszyscy oni pragnęli jednego – przebaczenia. A on, kapłan, był jego strażnikiem, nie rozumiejąc, że sam nigdy nie wszedł do tej świątyni, której bronił. Teraz jednak coś się w nim otwierało. Wspomnienie Stanisława, jego prostych słów. Może dlatego, że jeszcze nie wybaczył ksiądz sobie. Powracało jak echo, które nie chce zamilknąć. Antoni wstał powoli. Podszedł do konfesjonału. Przejechał dłonią po drewnie, zimnym, szorstkim, pękniętym jak jego serce. Uklęknął przed nim i wyszeptał.
Boże, jeśli kiedykolwiek byłem Twoim sługą, pozwól mi dziś być człowiekiem. Łzy spłynęły po jego twarzy. Wtedy usłyszał kroki, te same, które pojawiały się w chwilach największego milczenia. Nie otworzył oczu, ale wiedział. Ktoś stanął obok. Ciepło biło od tej obecności. Nie jak ogień, ale jak światło, które nie oślepia, tylko rozjaśnia. Antoni! Głos był cichy, ale nieziemsko bliski. Dlaczego się boisz? Bo nie umiem przebaczyć. Komu? Temu, który mnie zdradził. I sobie, że go nienawidziłem. Zapadła cisza. Potem usłyszał. A ja przebaczyłem tobie, zanim nauczyłeś się nienawiści. Antoni uniósł głowę. W półmroku zobaczył sylwetkę. Prostą, ubraną w zwykłą białą szatę. Twarz była niewyraźna, ale jej obecność niosła spokój, który nie wymagał dowodów. Nie był to Jezus z obrazów, nie triumfujący, niepromienny. Raczej taki, który przyszedł w zmęczeniu człowieka, by położyć rękę na jego ramieniu. Kapłan uklęknął głębiej, nie ze strachu, lecz z pokory. Panie, ja zawiodłem. Nie, Antoni. Głos był łagodny. Ty cierpiałeś, bo chciałeś być sprawiedliwy, ale zapomniałeś, że sprawiedliwość bez miłosierdzia jest pychą w przebraniu dobra. Wtedy coś w nim pękło. Poczucie winy, które przez lata nosił jak zbroję, rozsypało się w proch. W jego miejsce przyszło coś prostszego, prawdziwszego. Pokój. Światło świecy rozlało się po ścianach, jakby cały kościół odetchnął. Antoni poczuł, że jego serce bije inaczej. Spokojnie, bez gniewu, bez wstydu. Panie, co mam teraz zrobić? Zapytał. Wstań, odpowiedział Jezus. I przebacz tak, jak sam zostałeś przebaczony. Nie słowami, lecz spojrzeniem. I zniknął. Została tylko cisza i zapach wosku. Antoni wstał. Spojrzał na krucyfiks, który wydawał się teraz inny. Nie jak narzędzie cierpienia, ale jak otwarte ramiona. Rano, gdy wierni przyszli na rezurekcję, zobaczyli swojego księdza przy ołtarzu. Twarz miał spokojną, jakby po długim śnie. W jego głosie nie było już surowości, lecz łagodność, której nikt wcześniej w nim nie słyszał. Po mszy podszedł do niego Marek i zapytał. Proszę księdza, co się stało? Antoni uśmiechnął się.
Zrozumiałem, że Bóg przebacza nie dlatego, że człowiek jest godny, ale dlatego, że nie potrafi przestać kochać. Minęło kilka tygodni od Wielkanocy. Wiosna rozkwitła w całym mieście. Warszawa, zmęczona zimnem i wojenną pamięcią, pachniała świeżym chlebem i dymem z kominów. W ogrodzie plebanii zakwitły jabłonie, a ksiądz Antoni siedział pod jednym z drzew, trzymając w dłoniach różaniec, który pamiętał jeszcze czasy jego młodości. Każde zdrowaś Maryjo brzmiało teraz inaczej. Nie jak obowiązek, lecz jak oddech. Od Wielkiej Soboty spał spokojnie. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło, lecz dlatego, że przestał walczyć z Bogiem. W niedzielny poranek Marek przyniósł mu list. Pieczęć była stara, pismo nieznane. W środku jedno zdanie. Znalazłem pokój. Dziękuję. S. Antoni zamknął oczy. Na jego twarzy pojawił się uśmiech. Cichy, wdzięczny. Nie było już gniewu, nie było dumy. Zostało tylko światło. Wieczorem odprawił mszę dla kilku starszych kobiet. Mówił krótko. Są chwile, gdy człowiek myśli, że Bóg odszedł. Ale to on sam zamknął oczy. Gdy je otworzy, zobaczy, że Pan był obok przez cały czas. Po błogosławieństwie został w kościele sam. Światło zachodu wpadało przez witraż i tańczyło na posadzce w kolorach czerwieni i złota. Wstał, podszedł do ołtarza i zapalił świecę. Tę samą, która paliła się w najciemniejsze noce jego duszy. Dziękuję ci, Jezu, wyszeptał. Nie za to, że mnie oszczędziłeś, ale za to, że pozwoliłeś mi upaść, żebym mógł się nauczyć wstawać. Gdzieś w głębi serca usłyszał odpowiedź, cichą jak oddech. Każdy grzech ma swoją pokutę, ale każda pokuta prowadzi do światła. Kiedy opuszczał kościół, na niebie pojawił się pierwszy blask gwiazdy. Powietrze pachniało kadzidłem i deszczem. W jego krokach nie było już ciężaru, tylko rytm modlitwy. Tamtej nocy nie modlił się o przebaczenie. Modlił się za tych, którzy jeszcze nie potrafią przebaczyć. I w tym prostym geście, w ciszy, w świetle świecy, odnalazł to, czego szukał przez całe życie. Pokój, który nie wymaga słów. Czy to była kara, czy przebaczenie?